Był wczesny poranek dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Omar Katon spał spokojnie w swoim domu, kiedy coś go obudziło. Światło, hałas, coś, co nie pasowało do codzienności. Chwilę później do pokoju wbiegła jego żona, mówiąc, że do domu wtargnęło dwóch mężczyzn. Sekundy później byli już w sypialni, uzbrojeni, pełni wściekłości. Omar zrobił to, co zrobiłby każdy. Zachował spokój, próbując chronić swoją rodzinę. Nie wiedział jednak, że zagrożeniem byli nie tylko ci dwaj napastnicy. Prawdziwa zdrada czaiła się znacznie bliżej. To, co zaczęło się jako rzekomy napad, szybko przerodziło się w coś o wiele bardziej przerażającego. A kiedy prawda wyszła na jaw, wstrząsnęła całym miasteczkiem. Przed wami prawdziwa historia zbrodni pełnej sekretów, kłamstw i planu, którego nikt się nie spodziewał. Jeżeli interesujesz się prawdziwymi zbrodniami i śledztwami kryminalnymi, możesz śmiało zasubskrybować mój kanał. Znajdziesz tutaj dużo tego typu treści. A stałym widzom jak zawsze dziękuję. Przejdźmy więc dalej do dzisiejszej sprawy. Omar Katon urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku w Peru. Choć niewiele wiadomo o jego dzieciństwie czy rodzicach, wiadomo, że miał przyrodniego brata ze strony matki, Jorge Gonzaleza. Jednak szczegóły jego młodości pozostają mniej liczne. Jedno jest pewne, od najmłodszych lat Omar pasjonował się nauką i budownictwem. To zainteresowanie popchnęło go do studiowania inżynierii lądowej na uniwersytecie, decyzji, która zaważyła na całym jego życiu. Wraz z rozwojem kariery Omar zyskał solidną reputację dzięki swoim umiejętnościom technicznym i akademickiemu przygotowaniu. Uzyskał liczne kontrakty w różnych regionach Peru. Jego praca była nie tylko regularna, była szanowana. W końcu Omar osiedlił się w dzielnicy mieszkaniowej w Chiclayo, gdzie los postawił na jego drodze Rosę Machię. Rosa, również urodzona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, miała o wiele bardziej burzliwą przeszłość. Choć miała dwóch młodszych braci, niewiele było wiadomo o jej rodzicach ani o tym, czy miała więcej rodzeństwa. Akta policyjne ujawniły później, że Rosa była zamieszana w nielegalną działalność, w tym, że odbyła wyrok więzienia za handel narkotykami. Miała też córkę z poprzedniego związku, a to szczegóły, którymi rzadko się dzieliła. Mimo tak odmiennych historii, Omar i Rosa szybko nawiązali silną więź. To, co zaczęło się od przyjaźni, w ciągu kilku miesięcy przerodziło się w związek romantyczny. Rosa wprowadziła się do domu Omara, a wkrótce potem na świat przyszła ich córka, Chantal Alexa Canton. Ich życie rodzinne wydawało się stabilizować, a w dwa tysiące czternastym roku sformalizowali swój związek przez małżeństwo. Jednak pod powierzchnią ich relacja zaczęła się kruszyć.
Praca Omara wymagała częstych podróży po kraju, co często pozostawiało Rosę samą na długie okresy. Mimo to zawsze wracał do miasteczka, starając się być obecny w życiu rodzinnym i zaangażowany w rozwój lokalnej społeczności. Jego wykształcenie pozwalało mu wspierać projekty, które przynosiły korzyści nie tylko jego dzielnicy, ale też okolicznym społecznościom. Dla przyjaciół i sąsiadów Omar był człowiekiem niezawodnym, życzliwym i zawsze gotowym do pomocy. Media społecznościowe ukazywały obraz szczęśliwej, zjednoczonej rodziny. Niezliczne zdjęcia przedstawiały uśmiechy, wakacje i codzienne radości dzielone przez Omara, Rosę i ich córkę. Publiczny obraz był jasny. Silny, kochający dom. Ale za zamkniętymi drzwiami sytuacja była znacznie bardziej burzliwa. Ich relacja przeplatała się z konfliktami i kruchymi pojednaniami. Akta sądowe i dziennikarskie śledztwa ujawniły później schemat wzajemnych oskarżeń i interwencji prawnych. Czasami to Rosa wnioskowała o zakaz zbliżania się przeciwko Omarowi, oskarżając go o przemoc. Innym razem to Omar zgłaszał się do władz, twierdząc, że to on był ofiarą. Raporty dokumentowały zarówno przemoc fizyczną, jak i psychiczną, ukazując głęboko zaburzone życie domowe. W tym klimacie napięcia w życiu Rosy pojawiła się nowa postać, John Carlo. Był od niej młodszy, o jakieś dziewiętnaście lat. Początkowo ich relacja była tylko przyjaźnią, sposobem na to, by Rosa mogła wyrażać swoje frustracje. Jednak z czasem ich więź przekształciła się w coś bardziej intymnego. W miarę jak relacja Rosy i Johna Carlo się pogłębiała, stała się romantyczna, choć pozostawała tajemnicą dla świata zewnętrznego. Gdy Omar kontynuował swoje zawodowe podróże, więź między Rosą i młodym mężczyzną stawała się coraz silniejsza. Jednocześnie emocjonalna i fizyczna odległość między Rosą a Omarem pogłębiała się. Omar zaczął coś podejrzewać. Zmiany w zachowaniu, niewyjaśnione obecności, wymijające rozmowy. Jego podejrzenia rosły, a zazdrość narastała. Kłótnie stawały się coraz bardziej zażarte. Wiadomości tekstowe, chwile ciszy, chłodne interakcje były paliwem dla coraz gorętszych sporów. W dwa tysiące dziewiętnastym roku rozpoczęto postępowanie rozwodowe. Wydawało się, że ich małżeństwo zmierza ku końcowi. A jednak, ku zaskoczeniu wielu, zdawali się pogodzić. W internecie pojawiły się nowe zdjęcia, na których znów się uśmiechali, wyglądali na bliskich sobie, jakby próbowali odbudować to, co zostało zniszczone. Ale do dwa tysiące dwudziestego roku nadzieja całkowicie zgasła. Ich wspólne życie legło w gruzach. Dom zamienił się w pole bitwy, a potem przyszła pandemia. Globalny kryzys zdrowotny i wynikające z niego lockdowny zmusiły rodziny do pozostania w domach. Dla wielu był to czas zbliżenia. Dla Omara i Rosy czas, który pogłębił rozpad. Ściany ich domu już wcześniej przesiąknięte brakiem zaufania i emocjonalnymi ranami stały się niemal świadkiem relacji rozpadającej się pod presją.
To już nie była historia o inżynierze czy kobiecie z trudną przeszłością. To już była przestroga o tym, jak miłość, uraza i zdrada mogą istnieć jednocześnie, aż w końcu jedno z nich pochłonie całą resztę. Życie, które Omar budował z taką starannością, waliło się nie z powodu zawodowej porażki, lecz dlatego, że najbardziej ufał osobie, która właśnie się od niego oddalała. Konsekwencje tego rozpadu miały wkrótce przybrać znacznie mroczniejszy obrót. W połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Omar spędzał większość czasu poza miasteczkiem. Wymagająca praca inżyniera budownictwa nieustannie trzymała go w trasie. Tymczasem w domu emocjonalny dystans między nim a Rozą zmienił się w przepaść. Jej uczucia do kochanka przerodziły się w całkowite zauroczenie. Nie widziała już przyszłości u boku Omara. Jej serce należało do kogoś innego. I choć związek Omara i Rosy od dawna był rozbity, nadal łączyły ich kwestie prawne, emocjonalne i fizyczne. Czyste, definitywne rozstanie nigdy nie nastąpiło. Roza jednak zaczęła już wyobrażać sobie nowe życie. Życie, w którym Omar nie istniał. Nadszedł styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Świąteczna atmosfera wciąż unosiła się w powietrzu, ale w domu Omara i Rosy napięcie osiągnęło poziom nie do zniesienia. Niedawno Roza wygrała sprawę sądową przeciwko Omarowi, dotyczącą oskarżenia o przemoc fizyczną. Wściekły z powodu wyroku Omar złożył kontrpozew. Prawne przepychanki doprowadziły tego samego wieczoru do kolejnej brutalnej kłótni. Roza uciekła z domu i schroniła się w ramionach Karla. Gdy opowiedziała mu, co się wydarzyło, wpadł w furię. Według śledczych nie był to pierwszy raz, kiedy oboje fantazjowali o tym, żeby pozbyć się Omara. Rozmowy, które wcześniej wydawały się jedynie emocjonalnym upustem, przybrały znacznie bardziej złowieszczy ton. Tej nocy nastąpił punkt zwrotny. To już nie były tylko słowa, to była decyzja o działaniu. W nocy dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy Omar spał w sypialni, nagle obudziło go jasne światło. Zdezorientowany i zaskoczony usiadł na łóżku. Roza, udając przerażenie, powiedziała mu, że do domu wtargnęli intruzi. Zalał go strach. Do pokoju wtargnęło dwóch zamaskowanych, agresywnych mężczyzn uzbrojonych w noże. Ich ruchy były chaotyczne i brutalne. Przewracali meble, rozbijali przedmioty, krzyczeli i żądali pieniędzy oraz kosztowności. Omar, świadomy niebezpieczeństwa, podporządkował się wszystkim rozkazom. Miał nadzieję, że posłuszeństwo ochroni Rozę, która wydawała się równie przerażona. Ale nic nie było takie, jak się wydawało. Napastnicy związali Omarowi ręce i nogi przy pomocy liny oraz jego własnych sznurowadeł.
Jeden z nich, jak później ustalono, Carlo, przyłożył nóż do gardła Rosy. Omar, leżąc na podłodze, błagał, by jej nie krzywdzono. Nadal nie rozumiał, co naprawdę się dzieje. I wtedy iluzja się rozpadła. Carlo odsunął ostrze od Rosy, a ona nawet nie drgnęła, nie krzyknęła, nie zareagowała w żaden sposób. Wtedy Omar zrozumiał, to nie byli przypadkowi złodzieje. Prawdziwe zagrożenie już było w jego domu. Wciąż związany, leżący na podłodze, patrzył, jak Rosa spokojnie podnosi jego telefon. Przeglądała wiadomości i znalazła rozmowę z jedną z jego koleżanek z pracy. Ogarnęła ją zazdrość i furia. Rosa usiadła okrakiem na jego klatce piersiowej i zaczęła go policzkować. Potem w ataku szału przycisnęła do twarzy jego poduszkę. Omar zaczął się bronić, działając instynktownie, walczył o życie. Według zeznań jeden z mężczyzn nałożył mu na głowę plastikową torbę. Omar szamotał się, walczył, ale z każdą sekundą tracił siły. W końcu jego ciało opadło. Już się nigdy nie podniósł. Rosa i Carlo zareagowali błyskawicznie i z przerażającym spokojem. Wykopali płytki grób tuż przy domu. Umieścili w nim ciało Omara, posypali wapnem, by zamaskować rozkład, i zasypali piachem. Kiedy skończyli, Carlo opuścił dom. Rosa została, wróciła do codzienności, jakby nic się nie wydarzyło. I minęły dwa dni. Przyjaciele i rodzina zaczęli zauważać nieobecność Omara. To nie było do niego podobne. Nigdy nie znikał bez słowa. Kolejne próby kontaktu kończyły się pocztą głosową. Zaniepokojenie zamieniło się w strach. Bliscy zaczęli przychodzić do domu, szukając odpowiedzi. Rosa zachowywała się dziwnie spokojnie. Twierdziła, że Omar nagle wyjechał w sprawach służbowych i przebywa teraz w miejscu bez zasięgu. Proste wytłumaczenie, ale zupełnie niewiarygodne. Kiedy dni mijały, a wieści o Omarze nadal nie było, niepokój rodziny przerodził się w panikę. Jego brat Jorge González i ciotki nie mogły dłużej znosić tej ciszy. Ufając intuicji, zgłosili sprawę na policję jako oficjalne zaginięcie. Od tego momentu nadzieja na bezpieczne odnalezienie Omara zaczęła gasnąć. Każde nieodebrane połączenie, każda godzina bez informacji pogłębiała przeczucie tragedii. Dla bliskich to już nie było zwykłe zaginięcie, to było coś znacznie gorszego. dwudziestego piątego stycznia Jorge postanowił, że nie może już dłużej czekać. Pojawił się w domu, który Omar dzielił z Rosą, licząc na wskazówkę. Jakikolwiek znak, że jego brat po prostu wyjechał albo się ukrywa. Rosa powitała go z niepokojącym spokojem. Nawet zaproponowała, żeby sam przeszukał dom. Ale Jorge zawahał się, coś było nie tak. Odmówił. Jej nienaturalny spokój go zaniepokoił. Przed wyjściem obiecała, że zadzwoni, jeśli dowie się czegokolwiek. I mijały kolejne dni. Szesnaście dni ogłuszającej ciszy.
Na początku lutego Rosa spotkała się z siostrami w domu ich matki. Przyjechała zupełnie odmieniona, zapłakana, zdezorientowana, przytłoczona rzekomym żalem. Jej emocjonalne załamanie zaskoczyło wszystkich. Do tej pory była spokojna, opanowana i niewzruszona zaginięciem Omara. Teraz twierdziła, że nosi w sobie przerażający sekret. Między kolejnymi napadami płaczu Rosa wyznała szokującą historię. Powiedziała, że dziesiątego stycznia nad ranem do domu wtargnęło dwóch mężczyzn w brutalnym napadzie rabunkowym. Według niej napastnicy zażądali dostępu do kart bankowych. Gdy Omar odmówił współpracy, rzucili się na niego. Twierdziła, że został pobity na śmierć podczas ataku. Ale Rosa coś przemilczała, a dokładniej mówiąc swoją rolę w tym, co się wydarzyło. Jej siostry były zszokowane, nie tylko treścią jej wyznania, ale też tym, że przez ponad dwa tygodnie trzymała to w tajemnicy. Kiedy zapytały, dlaczego nie poszła na policję, Rosa upierała się, że została zastraszona. Twierdziła, że napastnicy zagrozili jej, że jeśli coś powie, to spotka ją dokładnie ten sam los. Jej głos drżał, kiedy mówiła, że nie może już żyć z ciężarem tej tajemnicy, że to ją wyniszcza od środka, że musi się oczyścić. I wtedy padło pytanie, którego nikt nie chciał zadać, ale musiał. Gdzie jest ciało Omara? Bez wahania Rosa powiedziała, że został pochowany na podwórku. To wyznanie całkowicie rozbiło resztki spokoju jej sióstr. Rosa zaprowadziła je z powrotem do domu i na podwórko. Gdy zbliżały się do wskazanego miejsca, uderzył je obrzydliwy, gnijący zapach. Nie do pomylenia, przytłaczający, jednoznaczny. Myśl, że ciało Omara spoczywa pod ziemią od ponad dwóch tygodni, wywoływała mdłości. Nie było już żadnych wątpliwości. Siostry natychmiast udały się na policję. Opowiedziały całą wersję Rosy, historię o dwóch napastnikach, rzekomym napadzie, śmiertelnym pobiciu i prowizorycznym grobie w ogrodzie. Funkcjonariusze z Wydziału Zabójstw zareagowali natychmiast. dwudziestego siódmego stycznia detektywi przybyli na miejsce. Udali się do wskazanego przez Rosę starego kurnika na tyłach posesji. Gleba wyglądała na świeżo naruszoną. Powietrze było ciężkie od trującego odoru. Na ziemi widać było oznaki pośpiechu. Coś zostało pospiesznie ukryte. Z łopatami w dłoniach śledczy zaczęli kopać. Nie musieli kopać głęboko. Zaledwie metr pod powierzchnią odkryli częściowo rozkładające się ciało Omara. Jego miejsce pochówku, prymitywne i płytkie, potwierdzało wszystkie najgorsze podejrzenia. Dom natychmiast ogrodzono taśmami, stał się miejscem zbrodni. O sprawie też powiadomiono prokuraturę rejonową, która przybyła na miejsce wraz z zespołem specjalistów oraz lekarzem sądowym.
Ciało Omara znaleziono ze związanymi nadgarstkami i kostkami. Kończyny były skrępowane w sposób, który nie pozostawiał wątpliwości. Był obezwładniony. Zwłoki były już w zaawansowanym stanie rozkładu, co początkowo uniemożliwiało ustalenie dokładnego czasu zgonu. Ciało natychmiast przetransportowano do Narodowego Instytutu Medycyny Sądowej, a Rosa została zatrzymana do przesłuchania. Nie wytrzymała długo. Płacząc, przyznała, że brała udział w zbrodni. To nie był napad, to było skrupulatne, zaplanowane morderstwo. Wyjawiła wstrząsającą prawdę. Spiskowała ze swoim chłopakiem, kochankiem oraz trzecim mężczyzną, dwudziestoletnim Fernando Jose Mundaką Gonzalezem. Cała trójka zaplanowała zabójstwo Omara w przerażających szczegółach. Według Rozy rankiem dziesiątego stycznia około godziny piątej, gdy Omar jeszcze spał, wpuściła dwóch mężczyzn do domu. Udawali włamywaczy. To, co nastąpiło potem, było upozorowanym rabunkiem, który szybko przerodził się w morderstwo. Dzięki jej wyznaniu policja była w stanie odtworzyć przebieg zdarzeń i zidentyfikować sprawców. Carlo został odnaleziony w swoim domu, w tym samym mieście i aresztowany bez oporu. Fernando natomiast od początku zaprzeczał jakimkolwiek związkom ze sprawą. Jednak zeznania Rozy były druzgocące i prokuratura działała szybko. W sądzie prokuratorzy argumentowali, że nie był to zbrodniczy impuls, lecz zimnokrwiste, zaplanowane działanie. Przedstawiono dowody bezpośrednio łączące Rozę i Carla z planowaniem i wykonywaniem zbrodni. Zarzuty były poważne. Rosa została oskarżona o paragryp, czyli zabójstwo bliskiego członka rodziny, przestępstwo, za które grozi kara przekraczająca trzydzieści lat więzienia. Ze względu na wysokie ryzyko ucieczki oraz możliwe utrudnianie śledztwa, sąd nie zgodził się na zwolnienie podejrzanych. Uznano, że ani Rosa, ani Carlo nie mieli stałego miejsca zamieszkania, zobowiązań rodzinnych ani zatrudnienia, które mogłoby zagwarantować ich współpracę. Zarządzono tymczasowy areszt dla całej trójki. Dziewięć miesięcy pozbawienia wolności na czas trwania śledztwa. A potem, dwudziestego ósmego stycznia, opublikowano wyniki sekcji zwłok. To, co odkryli biegli sądowi, było przerażające. Omar był pochowany żywcem. W jego gardle znaleziono cząsteczki ziemi, a pod paznokciami grudki błota, co wskazywało, że desperacko próbował wykopać się z grobu. To nie była szybka śmierć. To było powolne duszenie się i niewyobrażalnie okrutne. To odkrycie wstrząsnęło wszystkimi, którzy go znali. Podczas ostatniego pożegnania ciało Omara musiało zostać zawinięte w kilka warstw plastiku, by zatrzymać rozkład. Jego pogrzeb przepełniony był bólem. Przyjaciele, rodzina i sąsiedzi płakali otwarcie, domagając się sprawiedliwości, gdy składali go do grobu. Jego ciotka wspominała go jako pracowitego człowieka, oddanego rodzinie, zawodowi i marzeniom. Publicznie błagała, by wymiar sprawiedliwości tym razem nie zawiódł.
Brat Omara, Jorge, wciąż roztrzęsiony, opowiadał o swojej wizycie w domu. O tym, jak Rosa z kamienną twarzą zapewniała go, że Omar ma się dobrze, że wyjechał służbowo. Nawet dała mu numer telefonu do rzekomego miejsca pobytu. Dopiero teraz, stojąc przy trumnie brata, zrozumiał pełen ciężar jej kłamstw. Sprawiedliwość nadeszła dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Sąd ogłosił wyrok. Rosa została skazana na trzydzieści jeden lat i osiem miesięcy więzienia. Carlo otrzymał dwadzieścia osiem lat i cztery miesiące. Fernando, choć wszystkiemu zaprzeczał, usłyszał wyrok dwudziestu dwóch lat pozbawienia wolności. Oprócz kar więzienia cała trójka została zobowiązana do zapłaty łącznego odszkodowania cywilnego w wysokości ponad dwudziestu sześciu tysięcy dolarów na rzecz pogrążonej w żalu rodziny Omara. Historia Omara Catona to tragedia przesiąknięta zdradą, okrucieństwem i milczeniem. Choć wyroki przyniosły pewien rodzaj sprawiedliwości, nie były w stanie zmazać bólu. Pustka, jaką pozostawił po sobie ten bezsensowny czyn, nigdy nie będzie w pełni wypełniona. A ty co o tym myślisz? Czy sprawiedliwości stało się zadość? Daj proszę znać w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować tego kanału oraz udostępnić filmu, by więcej osób mogło poznać tę łamiącą serce historię. Dziękuję za oglądanie. Oglądanie na kanale, w którym staram się ujawniać najbardziej szokujące i nieopowiedziane dotąd historie z całego świata. Zapraszam do polubienia. Do usłyszenia. Dbajcie o siebie. Pamiętajcie, zło jest na każdym kroku.